Cześć, z tej strony Kamila Rowińska i jestem tutaj z kim?
Cześć, MARCIN KOKOSZKA.
Kochani, napisaliśmy razem książkę Coaching wart milion. Jesteśmy właśnie na Śląsku, w miejscu, w którym głównie teraz żyje Marcin i tutaj dla niego, oprócz tego, że odbyła się premiera naszej książki w Warszawie, to też dla Marcina, dla jego znajomych, dla przyjaciół, no i dla tych wszystkich, którzy nam kibicują ze Śląska, tutaj właśnie się dzisiaj odbywa premiera naszej książki i nasze wystąpienie. Zapraszamy Was na salę, pokażemy Wam, co się będzie dzisiaj działo.